Siema wszystkim. Góry Sowie oczywiście. Jest Alban, jest Tomix. Idziemy do kopalni grafitu, która chyba tam jest. Tutaj. Teren spokojny. Teren spokojny. Cisza, bez ludzi. O kurczę. No i znalazła się kopalnia. Ha. Taki teren i taka dziura. No jest. A my spotykamy się w środku, w następnej części. Do następnego. Siema.
Kurwa, nagadałem, nie?